Koreański alfabet Hangeul, audio, spółgłoski końcowe, strona piąta. Link do materiału P D F znajdziesz w opisie.
악, 안, 앗, 알, 암, 압, 앙.
Mam nadzieję, że materiał okazał się być dla Ciebie pomocny. Serdeczne podziękowania dla mojego kolegi Kłona, który użyczył głosu do wszystkich nagrań. Jeśli darmowe notatki do nauki koreańskiego alfabetu Hangeul Ci się spodobały, zaobserwuj mnie na social mediach po więcej treści. Już wkrótce znajdziesz tam więcej informacji na temat mojego kursu online.